Siemano, z tej strony SzeregowiecPL, witam was w swoim kolejnym filmiku z gry Battlefield jeden, tym razem single player. I taki krótki filmik z ciekawostką odnośnie, gdzie możecie znaleźć e, szablę kawaleryjską, to jest chyba na polski, a po angielsku Cavalry Sword. E, jest on w kampanii pierwszej, jest to Błoto i Krew. Jest to misja Awaria, ta w nocy. I ta szabla znajduje się w jednym ze sklepów, zaraz zobaczycie na gameplayu, gdzie dokładnie. Możecie ją pójść i podnieść. Jeżeli ją podniesiecie, to odblokuje ona wam się na stałe. Będziecie mogli ją również używać w multiplayerze. Taka krótka ciekawostka, krótki filmik, ale właśnie chciałem wam pokazać, gdzie możecie to znaleźć. Odblokujecie też pewne osiągnięcie na Originie, jeżeli oczywiście gracie na P C. No, ale bodajże na innych platformach też ta <clears throat> szabla znajduje się właśnie w tym miejscu. Dobra, dzięki, trzymajcie się, do następnego filmiku. Hej!